Co tam jest napisane, bo ja nawet nie wiem.
Też nie wiem, przeczytaj.
Jeszcze kawałek dalej chyba trzeba.
No, coś tam się dziwnie ten.
Dobra, to ja mogę tu zostać, bo ja myślałam, że niżej.
Jak to zrobić?
Opuść ten kabel, bo przecież to nie jest.
No coś nie tak. Weź niżej. Teraz.
To chyba zszyte jest, nie, nie, nie.
Tak. Weź jeszcze. Aha, bo patrz, to zrobiłaś do tych rurek szerokich, a nie do tych wąskich. Dlatego.
I trzeba, I trzeba tak.
Zwiniesz. Zwiń na maksa. Zwiń na maksa. Tak.
Problemu pierwszego, zwierzaki. Pięknie. Drugiej grupy wiekowej. Drużyna powinna zaprojektować, skonstruować i uruchomić trzy pojazdy, które dostarczą do strefy montażu różne części składowe domowego zwierzątka. Zespół wymyśli również sygnał informujący publiczność o tym, który z wehikułów wyruszy zaraz w podróż. Kiedy wszystkie elementy składowe zostaną już zmontowane w zwierzaka, ten wykona jakąś sztuczkę. Drużyna zaprezentuje swoje rozwiązanie w formie przedstawienia, w fabułę którego wplecie transport części, ich montaż oraz powstałego w ten sposób zwierzaka składaka. Proszę szeryfów o zamknięcie drzwi, a wszystkich Państwa proszę o wyłączenie telefonów komórkowych i innych urządzeń mo- za- mogących zakłócić przebieg występu. Podczas tej prezentacji drużyna zgadza się na użycie aparatu z fleszem, zgadza się na filmowanie wideo i informuje, że nie będzie używać świateł stroboskopowych. Przed Państwem wystąpią tu i teraz Michalina, Weronika, Sebastian, Piotr, Izabela, Natalia, Konrad z Gimnazjum numer jeden Barcin. Na tronie trenera zasiada pani Agata. Czy...
Musimy jeszcze trochę poczekać. Tak więc, aby dodać otuchy e, naszym sędziom, e,
Mhm. Twoja kurtka, Marek, nie?
udzielmy im jednego klaska.
Nie, szukam czegoś do zdjęcia.
Zatem e, w składzie sędziowskim zasiadają Agata, Olga, Agnieszka, Daria, Kuba, Grzegorz, Tomek, Tomek, Mateusz, Jaś, Michał i Marcin. Super, dziękuję bardzo. E, mamy jeszcze chwilę. Tak więc, może droga publiczności, macie ochotę na jakieś sucharki? Macie ochotę? Chcemy, chcemy sucharki. Dobrze. Zatem, e, czy wiecie może, jak nazywa się najlepsze warzywo w ogródku? Bestseller, dokładnie tak. Jak masz na imię? Brawo dla Karola. Tak jest. A może jest ktoś na widowni, kto ma ochotę podzielić się sucharkiem i zasucharzyć nam tutaj? Jak masz na imię? Konrad.
Jak się nazywa najlepsze warzywo w ogrodzie?
Hmm. Hmm. Drugi bestseller? Dobrze. E, a właśnie, a co Małysz ma w szufladzie? Tak jest, małyszki. A po co kura przechodzi przez ulicę? Żeby dostać się na drugą stronę. Super, dobrze. Um, a właściwie odpływ i przypływ. Prosimy, czy tył mnie słyszy? Słyszy, super. Czy przód mnie słyszy? Czy lewa strona mnie słyszy? Moja lewa strona. A prawa? A centrum? Super, dobrze. Jesteśmy gotowi, zatem płyniemy. Jak Odyseusz. Eee, zatem, drogi tyle, zechcesz wystartować. Płyniemy, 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 jest! Teraz przód. Płyniemy, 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 jest! Dobrze, teraz moja prawa strona. Płyniemy, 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 jest! Teraz lewa. Płyniemy, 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 brawo! Dobrze, a jak klaszczą, jak klaszczą wszystkie panie na tej sali? Mhm. A jak klaszczą wszyscy panowie? Mhm. A jak klaszczą wszyscy rodzice? A jak klaszczą wszyscy Odyseusze? Mhm. A jak klaszczą ci, którzy się cudnie bawią? No! <laughs> Pięknie. Dobrze. Jak idzie naszym sędziom? Tak? Zatem, czy nasi drodzy sędziowie są gotowi?
Czy nasza drużyna jest gotowa? Mamy godzinę dziesiątą, o rany, dwunastą osiemnaście. Czas start!
Chociaż wszystko jest możliwe we współczesnym naszym świecie, dziwniejszej opowieści nigdzie pewnie nie znajdziecie. Stała się rzecz niezbyt miła, nigdy wcześniej nie widziana. Chochlik pomieszał bajki, a awantura niesłychana. Lecz w różowym samochodzie nie wie, jak przemierzać drogi. Gdy za napęd służy silnik, a nie jego własne nogi. Jak to w wielu bajkach bywa, tak i tutaj jest księżniczka, ale zamiast urody brzydka jakaś, demoniczna. Pokładowej szkoły prymus z księgi o węsie wyłania. Wróżka jest nas woli, psoty zamiast czarowania. Tygrys, który kochał brykać, oniemiały w miejscu stoi. Czuje, jak mu serce wali, skakać się po prostu boi. Baletnicy, którą wszyscy z wielu pięknych bajki znają, chociaż trudno w to uwierzyć, nogi same się plątają. Cóż tu począć, cóż poradzić, myślą wszyscy gorączkowo. Trzeba pójść do dobrej wróżki, ona radę ma gotową.
Słoń wam tylko może pomóc z chochlikową plątaniną. Trzeba najpierw go zmontować w strefie nieco oddalonej. Wszystkie części wam przewiozą wehikuły pomysłowe. Gdy słoń ze snu się Ciągnie trąbą swą kosmika, papierosów sotnik zniknie, w sercach zagra wam muzyka. Wszyscy w piosence dobrze wciąż bawimy się, razem pod tęczę pójdziemy nie poddając się i wszystko będzie tak jak dawniej, gdy, gdy razem rozpędzamy się. Oddechem wdychamy szczęście, mamy co chcemy, siebie mamy, więc w tym całym zwariowanym świecie i w całym tym szaleństwie dobrze wiem, nie zatrzyma nas już nic.
W naszym świecie szczęście nie ma końca, cierpliczka wciąż w promieniach słońca, ale czary już opanowane, baletnica tańczy nieznane. Lew tu biega jak szalony, tygrys skacze w obie strony, wróżka z chęcią nam pomoże, słonik jest zawsze w świetnym humorze.
Czas występu to sześć minut i dziesięć sekund. A w międzyczasie ważne informacje i prośby do każdego z gości. Trzeba zawsze słuchać próśb i poleceń szeryfów, którzy dbają o sprawny i bezpieczny przebieg imprezy. Jeśli ktoś występuje w sposób godny naśladowania lub gra wyjątkowo fair play, warto nominować go do nagrody. Tak jest, do nagrody Omera. Formularze są dostępne w informacji. Zapraszamy na zakupy do Odysejowego sklepiku. Co dwie godziny nowa promocja, wymarzone gadżety dostępne taniej niż kiedykolwiek. Yellow Bar zaprasza wszystkich kibiców i uczestników. Bufet czynny jest na pierwszym piętrze w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Wejście przy sali dębowej. Dwudaniowy obiad za jedyne piętnaście złotych. Talony do nabycia w sklepiku. Kawa, herbata, zimne napoje, kanapki i ciasta do nabycia bezpośrednio w barze. A za wsparcie tegorocznego finału dziękujemy naszym partnerom, firmie Techland za gry komputerowe w prezencie dla wszystkich finalistów, drukarni Schmidt za druk folderów i plakatów, firmie Press Service za profesjonalny monitoring mediów.
Gospodarzom finałowych imprez Polskiej Filharmonii Bałtyckiej, Zespołowi Szkół Ekonomiczno-Handlowych i Centrum Stocznia Gdańska, Grupie Ratownictwa Specjalnego P C K Miasto za opiekę medyczną. Tak jest, specjalnie dla kibiców, którzy chcą ogłoszenie wyników przeżyć razem ze swoimi ulubieńcami, organizujemy transmisję z gali finałowej na żywo. Odbędzie się to w sali jazzowej i w sali kameralnej. Ceremonię bez wątpienia warto obejrzeć na dużym ekranie. Bilety w cenie piętnaście złotych do nabycia w sklepiku. Kto pierwszy, ten lepszy. Zaczynamy dziś o godzinie osiemnastej.
Ty zatrzymaj to, jak trzymasz.
Suchar. Mamy ochotę na suchara. Dobrze. Zerknijmy, co my tu jeszcze mamy. Co powiecie na suchar o następującej treści? Jak nazywa się U wyjęte z piekarnika? Upieczone, dokładnie tak. A jak nazywa się e, U niewłożone i nie, nie włożone do piekarnika? Ubezpieczenia. Hmm. A czy wiecie, w jakim...
Jeszcze nagrywasz.
Jak Omer jutro zadba o swoje futro? Wiecie? Nie. Omer upierze swoje utro, futro w Omoerze. A czym pływają Odyseusze? Czym? Nie słyszę. Rzeką pomysłu. Suchar ten mówi, że Odyseusze pływają z pontonem. A jak nazywa się ręcznik, który mamy zawsze pod ręką? Podręcznik. Bardzo dobrze, droga publiczności. Proszę? E, nagrodą jest satysfakcja. Możemy poprosić publiczność. E, wielkie brawa, właśnie. Jak masz na imię? Konrad. Super.